Przed nami 26. Ogólnopolski Festiwal Pieśni o Morzu w Wejherowie. Będzie to okazja nie tylko do wysłuchania konkursowych prezentacji chórów z całego kraju, ale także do wzięcia udziału w wyjątkowych wydarzeniach im towarzyszących. Festiwal Pieśni o Morzu gości w Wejherowie już od ponad pół wieku. Co 2 lata ściąga on do siebie najlepsze chóry z całego kraju, co ponownie wydarzy się już w najbliższy weekend.
17 w Szkole Muzycznej w piątek 19 kwietnia konkurs startuje. Można już pierwsze pięć wysłuchań, pierwszych pięciu chórów posłuchać. A potem o godzinie 19 w Filharmonii Kaszubskiej Tomek Chyła zmierzy się z filmem Kamerdyner. Będzie improwizował do tego filmu, taperował konkretnie we foyer Filharmonii. Skądinąd stara tradycja, ale niezwykle nowa, po 100 latach odżyła.
Emocje konkursowe, chociaż nie tylko, wrócą kolejnego dnia, czyli w sobotę.
W sobotę chcę wyjątkowo zaprosić oczywiście do drugiej wtóry przesłuchań w Szkole Muzycznej, czyli od godziny 10, ale też bardzo, bardzo serdecznie i specjalnie też trochę zmieniliśmy godzinę parady na godzinę 16. Będą chóry na rynku śpiewać, ale przede wszystkim ruszą tym tradycyjnym pochodem, wyjątkowo kolorowym korowodem ku Filharmonii z orkiestrą, tym razem rybacką z Jastarni.
Po czym w sali głównej Filharmonii Kaszubskiej odbędzie się podsumowanie festiwalu i wręczenie nagród. Tymczasem w Filharmonii czekają nas także wydarzenia okołofestiwalowe.
A mianowicie wystawa Tomasza Bachanka, którą można przez cały miesiąc oglądać, a jest ona o tematyce muzycznej, wyjątkowo barwna, wyjątkowo radosna i przede wszystkim pełna instrumentów i bawiących się ludzi. Zaś w czwartek o godzinie 19, 18 kwietnia w Filharmonii Kaszubskiej zapraszający na festiwal chór, który wystąpi pozakonkursowo, chór Zawisza Czarny, chór szantowy, chór, który i śpiewa, i pływa.
Na to wydarzenie pozostały jeszcze nieliczne już bilety. Tymczasem wstęp na Festiwal Pieśni o Morzu jest wolny.